Siema, jestem Terror i witam w kolejnym odcinku z gry Swat cztery Coop. Są ze mną.
Cześć, jestem WhiteSolder.
Cześć, jestem Hegor.
Tak, Hegor jest naszym um, nowym przybrańcem, wybrańcem. Wiecie, o co chodzi? Um, nowo, nowonarodzony na świecie Lost, wiecie, o co chodzi. E, a dzisiaj nasza mapa to Red...
Powiedzmy, że takim nowym rzepem
No.
What the fuck?
przy psim ogonie.
Ja się teleportowałem przed chwilą.
Red Library Office.
Serio?
E, więc teraz streszczę kilka minut po godzinie czternastej od uzbrojonych napastników darły się do pomieszczeń biurowych, ostrzeliwując wszystko, przeszli przez kilka biur, aż w końcu zostali okrążeni. I my jesteśmy interwencją, a oni prawdopodobnie e, dużo przedtem próbowali dokonać napadu na inny bank spółdzielczy w Śląsku.
W B K.
Yy, White, popraw gacie, bo ci rowa widać.
No, W, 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 K.
<laughs>
Spokój, że tam... Gdzie ty tam patrzysz w ogóle?
Ej, White, patrz na mnie, ej.
No przepraszam, ja ci tylko cały czas do tyłu widzę.
Co ja patrzę? No patrz, bez jaj.
No patrz na mnie.
No patrzę.
Nie patrzysz, podkładasz ładunek u mnie. Nie, o teraz dopiero, lol. Ale pingi mamy. Nie patrz.
No nie patrzcie.
O, dobra.
Dobra, odwrócę się.
Gramy jak jest. Dobra, jeden typek tu jest. Rzucamy flesza, wiecie, o co chodzi.
Dobra.
Nie, ja, ja mu strzelę heada.
Tak jak w poprzednim odcinku, znaczy się poprzedniego nie było. A wiecie o co.
Yy, to otwórz.
Menel nie, że chyba.
Police! Drop your weapons!
Dobrze, dobrze, headshot!
Get those hands up!
Haha!
Now! Police! Get down now!
Nie ma!
Nie ma, nie! Po prostu...
On the floor!
Tak, wszystkich zabijamy! Die, motherfuckers!
<laughs> Normalnie policja na sześć.
Hands in the air!
Dobra, na, na razie zabijajcie.
Stój, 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 stój.
On the floor!
Why are you waving those things at me?
What the fuck?
Brawo.
Co wy robicie? What are you doing, guys?
Drop your weapons and hit the floor!
Hurry, hurry, you gotta stop them.
Wbijaj.
Tak, frajerze. O, w końcu dorwaliście tego kolesia z tego.
Pedał ruski, co nas zabijał cały czas. Tylko przed tym A K miał.
Get down or I'll put you down!
Dobra,
I'm not one of the
Hands up!
kuję.
shooters.
On your knees! Police!
Chodź tu, gościu.
Hands in the air!
Not more gunmen.
On the floor!
No, nie umiem kolesia skuć.
Not more gunmen.
Macie gdzieś, ludzie.
No i terror, gdzie ty tam w ogóle jesteś?
Ja, no, próbuję kolesia skuć, a ten zasrany murzyn z językiem na wierzchu.
Yy, weź go, weź go z paralizatora. Weź go z paralizatora.
No, robiłem to.
Get down or I'll put you down! Police!
Terror, padłeś, co?
Score!
Pa! I powiedział...
Mówiłem mu, nie biegaj sam.
I powiedział gol jeszcze! Jaki cieć!
<laughs>
Ja tak, no tak zabił mnie i tak, skor!
Copy. Medical teams notified.
<laughs> Jaki frajer!
Put your hands up!
Dobra, no nic, wie, ja, jak, jak zawsze, ja, ja muszę zginąć, żeby nie było, nie?
Police, hands up! Not my gunman.
Wiecie, wiecie co się stało w drugim odcinku, co się stało w trzecim odcinku. O, to, ktoś padł.
Don't shoot!
<laughs>
Get down and put your hands up.
Hegor, zostaw tego, zostaw.
Co, tylko ja znowu żyję?
Nie, Hegor żyje, Hegor kuje tego murzyna z językiem na wierzchu.
I don't believe this.
Patrz, Hegor, patrz na ten monitor, patrz. Patrz, co, oni nie pracują, oni grają po prostu jakieś statki.
Uh, roger that.
<laughs> I za to im płacą.
Trailer standing by.
No gościu, wiesz co? Za twojego...
Podawaj, ej, popatrz terror, popatrz tu.
<laughs> Widzę rybki.
Za twojego, za, za twojego szefa, gościu.
Rybki, <laughs> wszystkie rybki.
Oj, oj, oj.
Co, co się stało? Hegor zlikwidował.
Criminal, all right? Don't hurt me.
Copy.
Pody...
Stay sharp.
O, ej, patrzcie, leżę tam. Weźcie reporta. <laughs> Nie.
Ouch! You're getting me out of here, right?
Ej, byłem oficerem i...
Copy. We'll be ready for you.
Zginąłem.
Yy, White, załatwiłeś tego gościa?
Oczywiście. Uciekał tutaj, o.
Dobra.
Pa, Hegor, obróć się, patrz, Hegor.
Glebę zaliczył.
O, dobrze. Chuj go, dobra,
Roger that.
Dobra.
co robi White?
Uważaj,
Standing by for
White,
góra.
further reports.
White przychodzi koło moich zwłok, nie, żeby nie było. No tak.
You're gonna get me out of here?
Ej, ej, synek, synek! Nie, nie, poruch, nie poruchasz se. <laughs>
Copy. Trailer standing by.
Nie, tak poruchać trupa.
To było w, da w Dark Message, macie mecz się.
Nie, on nie jest trupem, on jest yy, poszkodowanym.
Ja.
Dobra.
Jestem kaleką.
On żyje, ale on nie, no nie.
Czekaj, czekaj, White, czekaj, White.
Ej, tu...
On ino, on ino nie kon...
Nie byliście tu, czy co?
Dobra, ktoś go...
Ja już
Dobra, wchodzimy.
Cię zastrzel...
pedał.
Kaps! Score! <laughs> Zobacz, jak zginiesz, to kogoś score skrzyknie, nie? Gol i chuj.
Tararam, pilnuj mi pleców, żebym w plecy nie dostał z tamtych drzwi.
Roger. Keep it up.
Dobra.
Dobra, patrzę.
Co, co, co ty patrzysz, ej, White?
Taram. Tararam.
Ty, tu jest balkon, jakbyś chciał wiedzieć.
No nie godaj. Dopiero
<laughs> Jak to wyglądało, nie gadaj.
Run!
Ej, rower.
Show me your hands!
pedał.
Rower tam był, ej.
Now! Quick!
Tutaj szybko, tutaj, ej.
What took you so long?
Jest tu ktoś.
Igor, osłaniaj go.
Police! Show me your hands! On the floor!
Łops.
Co się stało?
Just tell me you'll get me out of here.
Zam.
Nie, nie powiemy ci, wyciągniemy cię stąd, nie? Zabierz broń. Ej, gruby, ej, patrz, ej.
Copy. Continue mission.
White, obróć się, White. Patrz na tego grubasa, co zabiłeś. Zwiesił się na broni.
Nie?
Tak. A, bo ja mam...
Ja widzę, że leży.
A bo ja mam lagi.
White, cofnij...
On your knees, now!
White, cofnij się i weź ten, podnieś broń.
Feels like I'm on a cop show.
Bo nie mogę coś.
No mówię ci, patrz, patrz, White, ten grubas, co zabiłeś go.
What the hell is this?
Zostaw tego białas, tam, tam ten grubas, patrz, tutaj, patrz. On, on schował broń pod klatę.
No przecież
I czemu się
Uh, roger that.
leży.
Trailer standing by.
przepychacie?
Wziąłeś tą broń? Dobra.
Chodź.
Uważaj tu.
Po lewej, po lewej, po lewej!
Wow, I guess they called out the big guns.
Dobra, żartowałem.
Dobra, ja idę tam naokoło.
A tam kobieta jakaś jest, White. Gdzie, gdzie Hegor idzie? Hegor tutaj mknie.
Ja wiem, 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 wiem.
Rower, bierz, bierz rower.
Tu są zapewne jakieś osoby.
Bierz rower, bierz rower, rower bierzcie.
To wiesz, o co chodzi. Masz flash?
Przemek. Dobra, White, sorry za tego.
Czekaj, odsuń się to, odsuń się, idź na tamtą stronę, bo...
Bierz rower.
Czekaj, czekaj, ja tak zrobię, żeby od razu rzucić. Wal, otwieraj.
Ah, cheap.
God damn it, to...
Chodź.
Police, drop your weapons.
<laughs> Ginął nie wiadomo z jakich przyczyn.
<laughs>
Jakim on cudem... A, maskę.
Ej, safe, safe. Bierz plazmę, bie...
Ale powinien dostać.
Bierz plazmę, bierz plazmę, rower. Nie wiem, cokolwiek, weź coś. <laughs> Bierz stół, kubek, nie wiem. <laughs> Ej, tam safe był. Bierz informację, wiesz. Ale ej, ty taki sam laptop jak ja mam.
Yy... Nie, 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 nie.
Ten komputer nie. <laughs> To chyba twój. <laughs>
White, White, cofnij się na chwilę. Bo tam safe jest.
O nie.
Czy...
Ej. Przed chwilą byłeś koło klawiatury i teleportowało cię na koło roweru. <laughs> Lol. Nie przy... Ej, ej, my, my, ej, my jesteśmy nieprzytomni, żeby nie było.
Nie wiem, ja go normalnie widzę.
My, my nie umarliśmy. Jesteśmy nieprzytomni po prostu,
No.
Hands up, now.
tak piszę.
Dostali kulę na mordę, a on tylko nie przytomny.
Ej, koleś, koleś jest, koleś, patrz.
Where?
No tam, po lewej, patrz tam.
No, ścianę całuję.
Hmm.
O, modlij się do Boga.
Everybody down.
Yy. A czemu jak do nich podchodzisz, nie, to oni się... Aha, żeby, żeby ich od tyłu nie było.
Hey, you guys found him?
Znaleźliście go, ale nic, nie martwi się go, że go skułeś, nie?
Copy. Trailer standing by.
E, co ty jeszcze? Ty, e, musisz na trzecie piętro wejść.
Yy, teraz najgorszy moment. Musisz wejść tam po prawej. I jeszcze, o, tu, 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 tu.
O Jezu, tu gdzie zawsze padaliśmy.
Nie mamo. <laughs> Lol.
Please. Oh my god.
Lol, u mnie było tak nacisnę, było słychać jak naciskasz myszkę, ale nie strzelałeś. <laughs> Ale nie strzelałeś. Nie no, to te pingi są nieogarnięte.
Yy, jeszcze, jeszcze będzie jedna rzecz.
Roger. Waiting for your all.
Trzeba zejść do tych.
Me?
I don't believe this
What?
Do garaży.
is happening.
Why?
Don't shoot me!
O Jezu.
W garażach będzie najgorzej, bo oni będą się chować za tymi.
This was the worst night.
A tam aut
Ja, ja,
Dasz radę,
Roger that.
jest chyba sporo.
White, dasz radę.
Trailer standing by.
ja.
Myślę, że dasz radę, nie?
Jodą rada ja.
You're supposed to be rescuing me, not hog-tying me?
Wiedzi, wierzymy w ciebie.
<laughs>
Ty, yy, cofnij, bo nie, nie tego, nie zameldowałeś.
Jak nie?
Ej, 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 dałeś na easy?
No nie.
Ej, dałeś na...
Zameldowałem. Ktoś do mnie pisze na Skype, ale nie wiem kto.
dałeś...
No na razie, na razie nic nie robię.
Słyszałem. Ej, dałeś na easy?
Mm, to tu nie ma takiego czegoś jak Easy Hard.
<laughs> Szkoda.
Ej, w Doomie, ej, w Doomie daje, znaczy się, no w Doomie mamy na harda, wiesz o co chodzi.
No, pewnie.
A cop!
<laughs>
Jest.
Wow.
Jest, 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 jest.
Ej, widzę jego buta, nie?
A zamknij mordę, dawaj się skuć.
Just get me out of here.
<laughs> Dawaj ręce, ja mam rączki tutaj.
Don't just tie me up and leave me here. Those gunmen, they're crazy.
No na razie nie będę patrzył na Skype'a, oni są tacy nieprzytomni, że piszą ca na okrągło do mnie.
Musisz bardzo uważać. Rozeszli się po co?
Ale normalnie Przemek, y, idź teraz tu.
Jezu, ta winda mnie przestraszyła. Dobra, idę tędy.
To będzie...
Rower, bierz rower, bierz rower.
<clears throat> Przemek.
Ale jak on nie zamknięty, tego ma wziąć. Czekaj, jak...
Uważaj, bo może być od razu z przodu, gościu. White.
Ja se, ja se to obczaję, jaka unis.
No właśnie, obczaj. Powiem, że ten garaż jest bardzo duży.
Na lewo nikt, na prawo nikt, ale pod... przebiegnę se za auto.
A przyjrzyj się po prawej stronie, auto chyba powinno być.
Dobra, ja tak biegnę i od razu za auto się skitram.
No bo tu mogą być za autami.
No oni, a oni ci w plecy strzelają. <laughs> Nie zdziw.
Oni mogą być za autami. Zobacz po lewej, po lewej, stary.
Nie zdziw. Bierz motor, bierz motor.
Tam nikogo... Ja nie wiem, bo tam nie widzę w ciemnościach, czy tam ktoś jest.
Bierz motor.
Tu jest dobrze. Dobra, to tam będą, tam będą.
Ale ja jestem, a ja jestem w pełni sił.
Tam gdzie... No to dobrze, ale uważaj, bo tam będą.
Bierz motor i uciekaj stąd. Patrz, bak, bak z benzyną. Uważaj, pięciu kolesi. Żartowałem. Teraz wyskakując z furgonetki.
No...
Zabiję cię. Bum. Jep.
A gdzie oni są? Ciekawe.
The fuck.
What the...
Pa, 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 patrz, patrz, po prawej, no obrazek na tym. Patrz, patrz, what the fuck. <laughs>
To nie ja.
Widzę tym. Yy... Komu?
Gdzie ten jedno...
Jest.
A, wiem, gdzie jeszcze nie byliśmy. Idź w lewo, cofnij, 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 cofnij i
Gdzie ja nie...
Ej, muzyka.
idź.
A, tutaj.
Muzyka się znowu taka zrobiła.
No właśnie. O, i to będzie ciężko, kolego.
Hop.
There they are.
Please just let me go.
Get back!
Po prawej.
Get back!
Nie ma, że mięso.
They're here!
Patrz, jego, to był, to był, to byli bliźniacy, nie? I czemu komputer rozwaliłeś? Przeładowałeś?
He's got a gun!
Znaczy, ej, on ma broń, jeszcze ktoś tu, ej, koleś tu jest.
No, don't shoot me.
This ain't working! No!
Pedał.
Dobrze!
I ain't getting in your way.
W nogę dostałem.
Jepień! O, butla! Nie, tam coś było. <clears throat> To byli, ale najpierw porozwalaj, na, najpierw porozwalaj. Typa tam ucieka, dobra, to pusto.
No, don't shoot me.
Zabij ją.
Jest. To jest...
Za dużo boto, za dużo botoksu w dupę sobie wstrzykła, widać.
I didn't do anything.
Zabij go.
Rzuć mu granata.
Nie mam już.
Ej, on z ciebie strzela. <laughs> A, dostałem! <laughs>
Nie trafił mnie na szczęście.
Serio? O, znowu mi przeskoczyło, lol. No, to, no cóż, musicie tak oglądać, nic na to nie poradzę. Podnieś broń, shotguna. Patrz, po prawej jest. O, dobrze. Ej, koleś tam stęka jakiś, nie?
No tutaj White widzimy zbiera sobie. Tu rozwalił telewi- telewizor, będzie bulił za to. <laughs> Ej, to, ej, patrz, widziałeś? Koleś podpierał ścianę. <laughs> Patrz, jak jaskujesz, popatrz w prawo, patrz.
I don't believe this. Why are you tying me up? I thought you were gonna rescue us. Don't leave me here.
White, White, nie, nie zgin, proszę cię.
Powiedzieć wam coś śmiesznego.
Nie.
Albo mi się skończyło.
Serio?
This ain't over yet.
Fuck, koleś tam był, god damn it.
Przełóż na paralizator.
<laughs> Dobrze.
Pięknie.
Pa, on cię ma w... Nie, patrz, odkłada broń, jaki frajer cię zabił, jakby był tym... Bia... Jaki fr... Ale po co nie biorą okulary i maskę do tego <laughs> jeszcze?
Chcą lepiej wyglądać. Kopnij go w dupę, niech cię nie blokuje.
Dobra, patrz.
Ja się boję.
Ej, o ile, że zginiesz.
Ale tam będzie dwóch.
O stówę.
Będzie jeszcze jeden gościu na pewno.
Jak zginiesz, to to wrzucę na YouTube'a i jedna misja będzie...
To po lewej masz wnękę chyba. No właśnie. Po lewej, no.
Ciemno. Zapaliłbyś latarkę.
Weź przerzuć na broń i sobie latarkę włącz. No. Widzisz, trochę lepiej.
Dobra, teraz lepiej. No, lepiej, lepiej.
Ja się boję.
To się bój.
No, tam będzie na pewno też jeszcze jedna osoba. No, tu masz drzwi.
Patrz. Po, coś z tym kompem jest? Nic, ej, pa. No lepiej.
No aha, ktoś tu jest, już słyszę.
<laughs> Polaryzatorem chciałeś zobaczyć, co jest pod drzwiami, tak?
Mhm.
<laughs> Ej, chyba, chyba, wiesz, gruba impreza jest.
Jak ja tam wejdę?
Gruba impreza, a co? Il...
Ale mam fajny pomysł.
Granat.
Nie.
They've gone crazy! They're shooting at everything!
Jeszcze to mi zostało.
Ty, celuję. Paralizator.
In here! Help!
Pedał.
<laughs>
Oh my God, don't shoot me!
Don't shoot me, bierz broń, bierz broń. Ale on to, ej, on to może podnieść i na przykład cię zabić?
To,
Może, może.
O, nie
te,
Jak się odwrócisz do niego plecami, może.
wiem.
te boty nie są takie mądre.
No, na razie jeszcze nie.
Na razie, zobaczymy w dalszych misjach. Co jest koleś? Dobra, jakiś...
No ale patrz, ja w tej...
Took you long enough to get us. Feeling stupid yet?
Jest! Przywróć porządek, dobra. Mamy misję zaliczoną.
Fuck, yeah.
I can't believe I came into work today. Just for an hour, I said.
Dobrze, White.
I'll be out by two, I said.
Udało ci się. You did it, you did it. Coś w tym stylu. Przywróć porządek, czyli co, co jeszcze musisz? Pozgłaszać? Pa, koleś się oparł. Koleś przysnął na chwilę.
Tego kolesia co...
Kogoś jeszcze nie skułem albo zostawiłem.
A zgłosiłeś jak tego? Hegor umarł?
Ale jest wszystko zgłoszone i wszystkie bronie pozbierane.
Co, co musisz... To zobacz ten koleś co jest ten.
Kogoś, nie, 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 ja kogoś nie skułem, wiesz? No teraz jak debil szukał.
Chyba tego kolesia może pod schodami.
Ja stary mam tak, uszkodzone dwie nogi, tułów i głowę. Ja jedyne ręce mam jeszcze sprawne.
<laughs> Dlatego możesz skuć kogoś. Pa, widzisz, ko u mnie koleś w powietrzu leży. Ten murzyn taki.
Nie, u mnie nie.
U mnie w powietrzu leży.
Ty tu nie, ty tu śpisz.
Dobrze przejrzyj wszystko. A zobacz tego, czy skręt.
A może tego...
No.
A, a może tam w tym, co mnie zabił ten gościu, to... Może tam stał jakiś gościu w ogóle, co nie widzieliśmy.
Ej, albo może tam gdzie ja padłem na samym... Patrz, He Hegor tak barami. Uuu. <laughs>
O, jak się fajnie układa.
Patrz, o. Koleś, koleś się zwinął w literę T.
No co, no spać mi się chciało, no co.
Ale ty zemdlałeś tylko. <laughs> Krew jeb.
Hegor się upił.
<laughs> Potem koleś też połamany leży. Może tego murzyna tam na dole.
Właśnie, weź z góry wszystko wypatrz, może będzie łatwiej ci tego niż chodzić. No ja tego może na skułem.
Ej, a tego kolesia przy windzie zgłosiłeś?
Mhm.
No.
Zgłoszony był, bo ja sprawdzałem też.
To windą zjedź na dół.
Tak, żeby czasem.
<laughs>
Żeby to mo można było. Tego nie dopracowali w tej grze.
Ale szkoda, że tu się nie da biegać. Znaczy, nie da się biegać sprintem i nie można tego skakać.
O! No wiesz, o, on by szybciej biegł, jakby nie miał uszkodzonych dwóch nóg.
No, no szkoda, że nie da się skakać, to, to już by był bajer. Może tego kolesia, nie? Ja, ja się, ktoś się śmieje, słyszysz? To chyba ten...
No ten.
No co tam kolesiowi...
Ale ja kogoś słyszę, że gada normalnie.
Kurde... <laughs> Tego się... Perspektywa WhiteSolder.
O Jezu.
Ten podpiera się.
No Jezu, musi, pamiętasz tego? Jak z tym pistoletem co szukaliśmy wtedy? W trzecim, czwartym, o Jezu, to, to wtedy się naszukaliśmy.
Mhm.
A tu jeszcze czarny pistolet w ciemnym pokoju i jeszcze grubas na nim był, nie? No masakra. Nie?
A co?
Kto go wtedy znalazł?
E, ja go znalazłem. Siema. <laughs>
Ją. Piona, ej, piona.
High five.
Ej, coś jest nie tak.
Nie, jakiś cywil.
A...
Jakiś pedalski cywil. Chyba już wiem gdzie. Ja już wiem.
Gdzie?
Ja w chlopie.
Ko widzisz, kogoś się ruszył.
A tak, ja chyba w klop... A nie, w klopie z, z tego. W tym, że my tutaj skuł. A zobacz, czy on jest ten.
Obaj skuci.
A jest są odmeldowani?
O tak, ja jeszcze jakiegoś cywila zgubiłem.
A w tym? A w tym?
Nie, no skuty.
Bo koleś się zesikał.
On musi być w takim pomieszczeniu, gdzie...
A zobacz jeszcze dokładnie, przejrzyj te. Czy nie uciekł gościu do tych. Do piwnicy, tam do garaży.
Nie, tam nie, byłem tam
Mo
No a skąd wiesz?
już.
No byłeś tam, a może gdzieś się schował, my go nie widzieli.
no, w sumie. O, motor. Może motor, na motor teraz może masz wsiąść i uciec.
Idź tam właśnie, idź tam.
Ja tam kogoś tak perfidnie przy ścianie stał, że go nie zauważyłeś.
Nie, bo ja się...
No spójrz na lewo. Dobra. No oni może gdzie tu skampili, jak to się mówi.
What the fuck?
Jak ja pamiętam, jak robiłem tą misję, to tu właśnie po lewej stronie chowali się, za tym autem małym.
No nic, no.
Przywróć porządek jest, odbij wszystkich cywilów. No, gdzie jest jeszcze jeden cywil? No bez jaj.
Co, to robimy cięcie? Jak go znajdziemy, to wznowimy?
Aha.
Dobra, to zaraz do was wracamy.
Knees now.
Dobra, jesteśmy z powrotem, typka się...
I'm not a criminal, all right?
Znalazłem szmatę w kącie
Don't hurt me.
Za automat się schowała, no co za ruda suka, nie?
skampiła.
<laughs> Po prostu.
Wykorzysty wykorzystywała sytuację i podpierdzielała napoje za free.
But I, but, but I, I didn't do anything. Sir.
Misja zakończona powodzeniem.
No, a WhiteSolder robił tak najchętniej z czółko walną.
No, to high five, ale taki wirtualny, dobra? <laughs>
Hmm.
O, no, White się postarał, przeszedł, my tam byliśmy nieprzytomni.
Masz cztery punkty.
Ale dobra, misja zaliczona, punkty się nie liczą. Liczy się frajda, żeby to przejść. <laughs> Dobra, nie, nie, wie, nie powiem, kto przeszedł. No cóż, no ja was zapraszam do komentowania, subskrybowania, łapki w górę. No i co, trzymajcie się.
Pamiętajcie, lajki!
No i subskrybujcie mój White kanał.
No. A Hegor nie ma, Hegor nie ma kanału.
Hegor chyba też.
Ale ma, ale tam filmików nie ma. Więc...
No, na szczęście.
No.
No, więc na razie.
Trzymajcie się.
No, trzymajcie się.